Witam. Chciałem zaprezentować teraz, jak zrobić, żeby upfader dla deka drugiego poszedł w dół lub w górę, gdy się wciśnie Home End. Można tak samo zrobić z dekiem pierwszym, gdy się na przykład wciśnie Delete Insert lub crossfader, page up, page down i się przesuwa. Wchodzimy w config, wchodzimy w zakładkę Mappers, zjeżdżamy w dół, klikamy na New. Teraz wciskamy klawisz, jaki chcemy zrobić jako na przykład podgłośnienie upfadera i wciskamy Home. Teraz Home nam tutaj wyskakuje i w akcję należy wpisać deck 2 level plus 100%. Deck 2, bo to jest deck 2, a to chcemy podgłaśniać upfaderem. A plus 100% ci, że niezależnie gdzie jest suwak, to i tak, no, a fader to i tak pójdzie na samą górę. Teraz możemy zrobić dokładnie to samo, ale z end. Klikamy na new, wciskamy end i w akcję wpiszemy deck 2 level minus 100%. Że tak samo, niezależnie gdzie on jest, po wciśnięciu end pójdzie na sam dół. Można też zrobić na przykład z insertem. Jeśli chcemy wziąć na pierwszy deck, to po prostu zmieniamy deck 2 na deck 1, level plus 100%, to się nie zmienia. I delete tak samo, deck 1, level minus 100%. Crossfader już jest zazwyczaj zrobiony i jest page up i page down. Crossfader jest minus 100%, minus 50% i plus 50%. Żeby nie przeskakiwał centralnie z strony lewej na prawą, tylko na środek tak czy on przeskakiwał. Żeby akurat przyciszyć deck pierwszy, no to my bierzemy crossfader zupełnie na lewo.
How you feel out? Ghetto star.
No. I teraz zaprezentuję dla zgry, jak wyciąć to oto za pomocą upfadera. No może i crossfadera mi się uda. Zobaczymy, jak mi Camtasia przymuli kompa. No to zaczynamy. Tutaj jest acapella. No, albo sample. Acapella to jest po prostu jakaś mowa albo urywek z danego kawałka, gdzie jest wyłącznie mowa. I tak, no, to zaczynamy.
Good evening, good evening, good evening, good evening, good evening.
How you feel out there?
Check this out, out, out. Check this out.
I know you, oh, you know, you gonna, oh, you gonna, oh, you gonna dig this.
Check this out.
No, to tak to się robi. Uff, mam nadzieję, że dobrze wyszło i się nagrał ten głupi mikrofon. I też mam nadzieję, że ten filmik się nagra w jakości HD na YouTube dla Was forum-vdj.pl, na który zapraszam. I jest super. Jakby co, to ten utwór, beat zrobił o tu ST220115987. Tak jest na YouTube. Ma bardzo dużo i fajnych utworów muzycznych. Tak, dla Was seba2122 i już.